Siemano, z tej strony Mati dziewięćdziesiąt siedem ize i witam was w kolejnym odcinku z Rezi Packa. Dziś sobie pójdziemy do fortecy od zombiaków, a przed tym wyposażę siebie w backpacka. Oraz tutaj mamy zniszczonego prota trójkę, więc trzeba było to na-, by naprawić. Tutaj mam diaksy, sobie te wezmę. I powinienem mieć na dole kowadło, powinienem. A mam, dobrze. Dobrze, dobrze jest. Wszystko po trochu się ulepszy. Okej, klatę też trzeba ulepszyć. Jak możecie zauważyć, mam shaderki. I postaram się, żeby wszystko było lepiej, bo jak przeglądałem moje filmy, to porażka totalna z tym była. Legi, legi. Dobra, już nie możemy naprawić, więc spoczko, mamy troszkę no... Lol, Ender Chesta mam, <laughs> a nie wiedziałem. Dobra, się wywali tę resztę i nazwiemy sobie backpacka. Okej, jakby nazwać? Plecaczek. E, jak piszę, to nie lubię gadać, ponieważ to mnie rozprasza. Mam kobla, mam kobla, wyposażyłem siebie. Mam jedzonko, mam jedzonko. Czy jest, czy jeszcze coś musiałem zrobić? Czekajcie, czekajcie. Cloud Bootsy. Wym-, albo nie wymieniam. Lecę na żywioł. Eee, dobra, ciśniemy. O, coś mi się włączyło. Eee, albo ziomeczki. Ja teraz zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się, eee, przy tej fortecy, więc do zobaczenia za chwileczkę. Okej, ziomeczki, jestem już przy tej fortecy i zaczynamy nasze oblężenie. Tylko sobie coś zjem. Okej, wszystko przygotowane, złote jabłuszka jeszcze się weźmie. Więc zaczynamy. Bierzemy katankę w dłoń i wbijamy im na mury. Elo. Tutaj mamy łuczników, oni są lightowi, bo są tym. E, są, e, w tej. Czekajcie, muszę zmniejszyć renderowanie oczywiście. No jeszcze mniejsze, ponieważ mam lagi. Mam laczki. Dobra, ten już ginie. Dobrze, dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że wy nie macie tych, e, lagów co ja, bo mam dziesięć F P S-ów, no niestety. Dobra, tutaj go rozwalimy. Czekajcie, czekajcie.
To za szybko jest. Tutaj zombiaka się zdejmie. Dobra, bierzemy ich. Nalajcie. Zjemy sobie chlebek. I z tego co e, mi się przypomniało, to nie wzięliśmy sobie łuku naszego. Ale pomyśleli, ale pomyślałem o rzeczy takie jak backpack. O, tutaj mamy, bierzemy to. Jakiś szybki kill of lols. Dobrze. Coś tutaj jest przydatnego? Nie. Dobra, ciśniemy następnego. Critical. Dobra, ściśnięty. E, e, z tego co ja pamiętam, bo byłem na początku tej serii, jak miałem live'a pierwszego, e, z tej oto paczki, to tutaj mają podziemia. Pamiętam. LOL, tarcze mają. I tutaj były wilkowa-, wilkołaki, sorki. Mieli tutaj wilkołaków, ja nie mam tego. Lol. O, gigantyczne miecze, chodź, chodź. Podpalenie. Dobrze. I oczywiście w tej skrzyneczce znajdziemy jedzenie. Jedzenie oczywiście musieliśmy znaleźć. Dobra, giń. Już noc zachodzi nam. Ale my się nie przejmujemy tym i ciśniemy. Dobrze. E, ja mam e, tą te shaderki. O, tutaj da się wejść. Te shaderki mam ze względu na estetykę filmów, filmów, ponieważ jak przejrzałem moje filmiki, to można powiedzieć są mega słabe. I chciałem je jakoś ulepszyć. Dobra. Tutaj zombiak nam się nie zrespił. Punkcik do nas. Lol. Katanka w dłoń i ciśniemy w nich. Nawalamy ich, nalajcie ich, ciśniemy. Paść jako taką nie powinniśmy. Zjemy sobie jabłuszko tak profilaktycznie. Tam im chyba creeperek wybuchł. Coś tak na to stawiam, albo i też nie. Tak profilaktycznie mamy więcej serc. O, szczuru, kiniesz. Mini golem jakiś, dobra. A, to mini golem tam i... What the fuck?
Dobra, schodzimy. Mam malutko F P S-ów i mam nadzieję, że wy tego nie odczuwacie. Zawsze tak mówię, ponieważ gdy się wybieram i na tej paczce, ponieważ mam słabego kompa. No, no i zawsze tak gadam, żeby no nie było potem e, e, lagi masz, lagi masz, co to ma być? Dobrze. U złoty mieczyk. Dobrze. Zarąbiście, ponieważ tutaj prawdopodobnie ile zombiaków, lol. O, diaksowy Fredek. On zaraz się odsunie, bo wypotować się musi. Dobra. Wbijamy w nich. Zniszczymy ich spawner. Tutaj zabijemy tego. Zombiaczka też się zabije. Okej. Okej, ziomeczki. Eee, ten. Wszystko teraz wsadzimy tutaj do plecaków, te niepotrzebne rzeczy. Wszystkie te niepotrzebne. E, nagrałem e, Villager Defender. Czy tak się tu, nie wiem, gada, czy tak. O, jakiś bosik tam jest. sto pięćdziesiąt hapsów ma. Creeperku, nie no. O, jakiś ich bosik. Jakiegoś bossa tutaj mają. Lol. Pułapki ty fiucie. Ty fiucie, pułapki mi tu szykujesz. O, lol, nawala mocno nawet. Dobrze, musimy coś zjeść na regenerację hapsów. Dobra, weźmiemy Big Sworda i wbijam. Nie, nie, o nie. Jakiś Fredol, co tu za mam? O nie, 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 uciekamy. Nie, nie. Katanę sobie tutaj weźmiemy na takich nubków. Grubas nie ciśnie za nami. Lol. A te potki na niewidzialność to w, e, wtedy miałem. Miałem je. Naciskamy. Się wszystko pochodniami za...
Dobrze, jesteśmy z tej strony już. A gdzie jest nasz przyjaciel? Ten, co healuje się? Nie ma go, to nie ma. O, co tu? Wampir. To ten koleś był wampirem. A. Coś czuję, że go znajdziemy gdzieś na dole. To takie małe moje przeczucie. I wbijemy na tego grubaska stamtąd. Gdzie... Oni się nawalają. Wykonają roboty za mnie. Zarąbiście. Kto wygrywa? Wampir ten. Nikt go słabi. Ja pitole. Ten grubas zapieprza jak porąbany. To jest żółwik. Jak on się nazywa? Gigant Trundle. Ten. Leech. Dobra, panowie, wkraczam. Wkraczamy, zabijamy go. Albo nie. Tego pierwszego zaciocham. Zaciocham go pierwszego, bo jest dosyć silny. Dobrze. Nawalamy. G G G G G G G. Zapieprza, zaraz na, na nas wyjdzie. Dobra, bijemy go. G G W P. Dedną, coś jakieś pierdki nam dał, co to ma być? Gdzieś. Ej, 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 ziomuś, ty tam nie fikaj, bo znikniesz. Co to o? Co to ma być? Jakiś leech rope? Co to ma być? Trundle. G. Jak to się nazywało? Skalę. Wpiszę skalę, to będzie dobrze. O, mamy. Z tego możemy wykonać hełm. Zbrojkę całą. Zbrojkę możemy wykonać. Ja mam tego sześć. Więc mi styknie na budki lub na hełm. Tutaj widziałem, że tutaj weźmiemy te biblioteczki, bo lubię używać biblioteczków do wystroju.
Eee, dobrze, ciśniemy. Wszystko po kolei się weźmie. Się to wszystko przyda. Wrzucimy to do skrzyni i potem... Aha, i obiecywałem, obiecywałem i nic nie zrobiłem. Miałem powrócić do live'ów. Miałem, lecz jakoś tego nie zrobiłem. Eee, nie zrobiłem tego. I chcę się teraz wywiązać z, e, z tego, co mówiłem, że... O, co to tu jest? A, tutaj się wchodziło. Dobrze. Czyli już chyba wszystko zwiedziliśmy już. Lol. Jeszcze tutaj się weźmie te biblioteczki, bo jak mówiłem wcześniej, lubię używać e, bloków e, z biblioteczki do wystroju naszego mieszkanka. Jeszcze bym chciał e, e, polepszyć e, wygląd naszego mieszkanka. E, dobrze, dobrze. Tutaj jeszcze zabiję się tego zombiaczka i ziomeczki. Od razu gadam, jeśli wam się spodobał e, e, filmik, to możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mnie lub napisać komentarz. Z góry będę wdzięczny wam. Wdzięczny po polsku, Mati. Tutaj, o ty, frytko. Z dwoma mieczami na mnie. Z dwoma mieczami. Ty brutalu, ty. O, tutaj jeszcze nie byłem na górze. Skrzyneczka. Tan, tara, tan. Złoty napierśnik. Wow. Zawsze o tym marzyłem. Zawsze. To się zbierze. Jeszcze tam e, były plony, widziałem. To się wszystko obrabuje tutaj. Marchewki, dobrze. Wszystko się tu weźmie. O, ziemniaczki też. Ja nie będę tak, bo mam spadki F P S-ów. Niestety. Dobrze, tego aż tak nie będę wredny, żeby wszystko im tutaj zarąbać. Uuu. Ork, jeszcze orka nie zawaliłem tutaj. Nalajcie. Dobrze. Dobrze, dobrze. Tam jest mój domek. Wow. Tyle kratek muszę zapieprzać. Eee, ziomeczki. Ja teraz może, czekaj, wyjdę na ląd. Dobra, ziomeczki. Ja teraz zrobię krótkie cięcie. Nie chcecie widzieć, jak zapieprzam tam. Bo to będzie trwać jakieś, nie wiem, pół godziny. Jestem wolny. Eee, ziomeczki, do zobaczenia za chwilę. Krótkie cięcie. Okej, ziomeczki, jestem już po przerwie. No, ludzie, już dochodzę do domku naszego. Ale fajnie wygląda na shaderkach to.
Dobrze, wbijemy. I trzeba się rozpakować. Rozpakować się trzeba. Tutaj daję mieczyki, e, napierśnik tutaj. Wszystko w ogóle trzeba się rozpakować. Tutaj mam... No. A, walnę tutaj to wszystko, później się to wszystko umebluje. Co tam mamy jeszcze w plecaczku? O, czekajcie. Był wampir, coś tam. Lol, na co ja tu mam w ogóle? Dobrze, tutaj. Czyli to trzeba zmienić, czyli to się da. To już miałem, dobrze. Dobrze, czyli że to się da tutaj. I wyciągamy wszystko. Boże, ile tych śmieci tutaj jest. Masakra. To się weźmie, te główne perełki też się weźmie. A resztę to możemy wrzucić po prostu. O tak. Dobrze. Tutaj mamy dwa, tutaj to mamy e, z U F A. Tak to nazwałem. U F A. Dobrze, nazwiemy. Dobra. Tutaj jeszcze tak się da. No i ziomeczki, to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak, jeśli wam się spodobało, to wiecie, co możecie zostawić. I ziomeczki, do następnego odcinka. Chyba za tydzień będzie przerwa z Rezipackiem, a za dwa, za dwa tygodnie prawdopodobnie będzie znowu rezi pack. Więc ziomeczki, do zobaczenia za tydzień. Narka.